Siema, dzisiaj gra od nowo podkreślona, nazywa się chyba Wieś Driving. Sprawdzamy. Dobra, najwyżej jak nie możecie dać linka jak i wam się usuwa, to dajcie mi, podajcie nazwy gier, to może znajdę, bo wasz nick w gierce, no znaczy w Robloxie wasz nick, to jakoś się uda. Dobra, zaczynamy. No to fajna rejestracja. Ktoś chciał się popisać. Może być. Wszyscy to wiemy o taki domek jakiś. Aż mi się przypomniało z podwórka. Nob, fajnie. Mogę tu wejść, mogę. Grillek jest. No to więc co to? Chłopie! Trochę nawet przemyślałeś. No przemyślane, ale trochę jest taki minus, że to tak jest, jakie drewno powinno być. No dobra, problemy z czymś szczytywaniem BMW. Jakie? Kurde, ruskie. A to cygańskie. Ruskie. Tam coś w gospodarstwie w końcu. Zobaczmy jak to. To w sumie to wszystko tak samo, tylko mogłeś, no... No właśnie, mogłeś trochę to tutaj wziąć otwarte te włazy, bo jak teraz chłop chce wyjechać, to będzie miał problem ciągnikiem. Coś, tu pokój. No fajny model. A mogę do niego wziąć być? A, przemyślane. Mamy telefon. Ładnie, latarka, która działa. No i przemyśleny. No, przemyślał. Ale noc jest dwa razy bardziej ciemniejsza. Można się bawić Slendermana. Po co to tak na takie gospy? Można doradzimy może jeszcze. Pokaż kultywator jak za łany. Polski łan. Czemu tylko te gospodarstwa? Czemu sam te Ursusy? Nie wiem. Ale na razie żyjemy. Ech, odpalamy. No, może wam się... O, fajna latarka. To już wiem, w jakim celu on dał tą latarkę. No, wyjechał mi jeden. Dobra, mniejsza to. Ja tu odwiedzę mapę. Co tutaj miało być? Czy to jest piaskownica? Czy to miało być pole? Bałem się, że to jakaś piaskownica. Znaczy, no, jak będzie 8 na 10, to jest dobra opinia. To chłopie się nie denerwuj. No, albo 9 na 10. Okej, to OSP zobaczmy. Chyba nie da się wyjść, zobaczmy. No, nie da się wyjść, szkoda. No dobra. A jaki to jest? Jaki? Czekajcie, ja chcę za chwilę włączę, to będę cicho.
Nie ma dźwięków. No to wiem. Rozumiem, że nie ma dźwięków. Ale szkoda, do tego OSP nie można wejść. W ogóle te domy to bardziej są takie ozdobne, mi się wydaje. O, tutaj jakieś... Co? Co tutaj mamy? Jakieś części. Jakieś opuszczone, czy nie wiem, czy co to. Tylko na... Co? Czekaj. Co tutaj mówi? Tylko na zamówienie. No. A, opuszczone. O, tekstury. Nie wiem, czy to miało być, co to miało być, czy dokończone, czy tak to jest, nie. Nieważne, ale... No dobra, to są naklejki, ale one mogły pójść tu, a nie tu. Jeszcze takie naklejki... Nie wiem, nie wiecie co, ale nie chcę. No, opuszczone dom, miejsce... Nawet. Miejsca opuszczone mogą być. Doradźmy sobie. Czy tam, co tam, czy nie. O, jednak trochę ma górkę tutaj małą, no to plusik taki trochę. Volkswagen. Ciekawe, czy się do niego można wejść. Jak będzie dało się, ale to jest ozdobne. Tak, ozdobne. Ktoś musiał zrobić. Albo pola. Nawet pola. Nawet. Ścieżka polna. Fajna. Tu jest gospodarstwa. Tak, dwa gospodarstwa. No jedyny ja jestem. Taki car driving, no nie jest zły, przyznać mogę. Przecież co tutaj jest? Co tu mamy? Jakiś zwykły dom. No w czasie chyba opuszczony? Przepraszam, do mnie ktoś dzwoni. Dobra, przepraszam, bo ktoś... Kolega do mnie dzwonił. Dobra, to tu mamy dom. To jest dom opuszczony chyba. Tak, opuszczony. Dach. Dach to jak dach, jak u mnie. <laughs> Tak był też planem, chyba. Jak to miało być? Że chyba tutaj, nie wiem, co to miało być, włas czy co, to ja nie wiem. Dach nie jest źle, nawet dziura, ale nie jest taki bardzo, no widać, że jest uszkodzony i że spadnie niedługo, że wszystko. Ale przeżyjemy. Tu mieć taki piaskowo druga. Co tutaj mamy? Co tu? Co tu mamy? Moment, w którym Kuniewa miał swój pierwszy wypadek. Mogę usiąść nakłada. A że tu? A co to jest? Kwas? Czy co? Czy coś tutaj... A, dobra, już wiem, o co chodzi. Ale nie będę mówić. Tam coś jest. Jedziemy. Jedziemy.
A czekaj, a tam jest jakieś auto? Kombi. Nie wiem, czy ta mapa jest trochę dokończona. Tam będzie w przyszłości, <laughs> ale przepraszam, że tam odkryłem. Co to jest? Złomowisko. No takie małe, no takie złomowisko. Nawet dobry pomysł zrobić oto tutaj. Nawet dobry pomysł. Takie złomowisko. Scoop out. Tam coś jest. Zaraz zobaczmy, co to tutaj mamy. Żabka. O, idziemy. O, chodźmy do monopolowego. Co to za monopolowy? Nic nie ma. Czego telefon? Żabce? Ile kosztuje? O, to kiedyś to. Dzień dobry. Co to za pani? Jak to mogę je przesunąć? Nie jest źle. To niezła dziewczyna. Pracująca w żabce. Kasjerka w żabce. Jezus, ja pamiętam. Nie jakoś pracuje kasjerka w żabce. Tam coś jest. Idziemy zaraz. Rozumiem, że to jest Orlen. To co tu mamy? A stacja benzynowa na pewno Orlen. Sam. Tam jest jakaś melina, czy co? Za... Nie obrażam ludzi, ale tak. Bar pod jeleniem. Idziemy do jelenia. A, taki. Ty, luksusowy. Nawet można usiąść. Szkoda, że mocnego fullu nie ma, czy piwka, czy dzika. Nie, że to jest, ale jest jakaś, nie ma piwa, czy orężady. Tam coś jest. A ja chcę to zobaczyć. Idziemy, bawimy, można się pobawić Slendermana. W sumie. W takich domach, w tym domu opuszczonym, można się bawić Slendermana. Aha, tutaj drugi dom opuszczony, tak? O, z motorkiem. Okno otwarte. No to fajna, ciekawa rzecz. Ciekawa bardzo. Śmieci. Ktoś tu mieszkał na pustku, samotnik, a tu nagle kości. Jakby tu były kości. O Boże, to by było niezłe. Ale dobra. Już 8 minut. No tak, to tak. Ale... No, czekaj, motorku. Ty, motor jest nawiedzony. Dobra, mamy go. Jedziemy motorem. O Jezus, to ciężko się kieruje. Ale widać, że... Wow, nawet animacja jest. Wow. Przyznać mogę. Co tutaj my mamy? Co my tu mamy? Co to jest? Sklep z autami, czy co? Jakby napisał, to bym wiedział, ale tam co tutaj mamy? Co to jest? Skup Bell mi się wydaje. Chyba tak, to jest Skup Bell. Tutaj piszę. Skup, tak. Tam nic. O, jest jakiś warsztat. Co, czekaj, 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 jak chcę sprawdzić, co to. BMW może być.
No chłopie, taką lawetę to ja nie wiem, czy dałbym ci chętnie minusa. Bo za takie auta to ja nie daję minusy. No i mi się popsuło. Dobra, mniejsza o to, idziemy po Ursusa. Idę po Ursusa. Dobra, co jeszcze? No takie minusy daję po takich nieklimatycznych pojazdach, samochodach albo gospodarstwach. Po prostu ludzie nie znają się na wsi. Znaczy ten trochę się starał. Na razie masz 8 na 10. Ale jak jeszcze dostaniesz kilka fajnych będzie rzeczy, dostaniesz może 10 ci się uda. Czy ja dobrze oceniam, czy źle? Ciężki wybór. Ja tu decyduję. To chyba można wejść, ja zaraz zobaczę potem. Bo to mi się już... A to tutaj miało być, chyba zaczął już to robić. Coś tu usunięto, czy coś tu miało być? Jak... Nie wiem. O, właśnie takie stodoły to ja nie pasują na klimat. Boję się, jak to otworzę. O, przynajmniej już działa ta brama, dziękuję. Właśnie takich stodół to ja nienawidzę. To jest takie mają, znaczy, no jego wybór, sam chcę, no to mam. Ale no trochę takie minuski są za to. To ja nie wiem, czy wygrasz 8 na 10. No ale pola takie, powiedziałem, zasianych ziemniaków. <laughs> Może być. Ale gospodarstwo nie wiem, czy opuszczone też. Ale no takie... Nie jest źle, chłopie, tylko co tutaj miało być, czy to niedokończone, czy coś tu będzie, czy tak specjalnie, ja nie wiem. Ja chcę tu wejść, ja chcę zobaczyć, czy ja tam wyjdę. Cyk. No, niezły klim, niezła. Ty, nowa Among Us Cola. Fajna Among Us Cola, ja chcę colę Among Us. Jakoś chcę to... Chyba się nie da, co tutaj mamy? Okej, tutaj dopiero coś zaczął już widać jednak. No, mogę przyznać, nawet przemyślane niektóre te rzeczy, nawet fajnie opuszczony dom, szkoda, nie ma kości, to co ja nie będę takich mówił rzeczy, bo mnie YouTube, no. No tylko ten samochód mi nie podoba się. Samochód to taki polski, chcę lawetę, a nie taką amerykańską. Fiata Ducato to jeszcze... No dobra, no jeszcze Ducato to mogę chętnie przetrwać. No mapa taka mała, przeżyta. Fajne opuszczone miejsca, tylko to OSP, linie są nawet, oto słupki elektryczne są nawet z tymi napięciami, czy co tam zwał, jak zwał. Nie jest źle.
W sumie nie jest źle z tą mapą. Coś tu jest. Czekajcie, co tu jest? Co to jest? Astra. Tu była Astra, ale się coś zbugowała, tak? Tylko nie wiadomo dlaczego są tutaj te Ursusy. Te, a nie ma 60. 60 chętnie bym wziął sobie. Przydałaby się ta 60. Ciekawe, czy on wyjedzie z tym kultywatorem. Chcę zobaczyć coś tam. No nie wyjedzie, bo ten ciągnik, ale... No, zobaczmy. No, nieźle, że oborniku jest drzewo. No, gospodarstwa, te takie ozdoby opuszczone miejsca nie są takie złe, mogę powiedzieć. Ale mógł tamto poprawić, nie wiem co tam do mi te samochód i mówię wam, że ja nie lubię takich gospodarstw, no jak takich, że to są, no polska gra, ale są gospodarstwa czasem amerykańskiego stylu albo takim nieklimatycznym. Ale za BMW ładna ilustracja. No kurde, czy policja to będzie na pewno za to chętnie złapała, za takie nielegalne, brzydkie słowo. No te brama to, no rozumiem, że żeby było ułatwione, ale mógł trochę jednak zostawić to jest, to ma być. Ale, no, nie jest źle mordo, ale no, masz 9 na 1, na 9 na 10, a jakbyś jeszcze tam poprawił te tamte, tam, no i to OSP, żeby było, żeby dało się wjechać, to bym ci na pewno dało dobrze, ale się nie przejmuj, przynajmniej cieszę się, że masz 9 na 10. Jak będziecie do mnie skarżyć, że źle oceniłeś, to przepraszam, ja tu oceniam. Jeszcze walkę mam z tym Filipusem. Filipem podłoga jest. Mam z nim walkę jeszcze. A to ja nie wiem, to jest koniec. Nie grajcie w jego grę, po prostu. Znaczy, możecie w niego grać, znaczy nie tego, co teraz oceniam, tylko tego poprzedniego, ale to będzie w następnym odcinku. Może zrobić taki odcinek specjalny. Ile to już trwa? 14 minut. Ja się z wami już będę żegnał. Link do tej gry macie w opisie. Nie jest zła gra, 9 na 10. Polecam. Ja się z wami żegnam. Cześć.